Do naszej kolekcji octów dołączy ocet z nasturcji. Jak zrobić ocet z nasturcji oraz jakie nasturcja ma właściwości? O tym właśnie powiem w tym nagraniu. Nasturcja zachwyca nas co roku, bo to jest dla nas królowa jesieni. Kiedy inne rośliny ustępują z grządek, ona wtedy nieprawdopodobnie się rozrasta i będzie królowała na grządkach aż do pierwszych przymrozków. Ona nie tylko <laughs> ozdabia ogród, czyniąc go naprawdę pięknym i wyjątkowym, ale w dalszym ciągu jest źródłem pożywienia dla owadów zapylających, które mają coraz mniej kwiatów. I jak popatrzymy sobie tutaj na te skupiska nasturcji, to tutaj lata mnóstwo owadów zapylających. To jest nieprawdopodobne, jak zresztą w przypadku każdej rośliny, że z jednego małego nasionka wyrastają aż takie potężne rośliny, bo nasturcje potrafią wypuszczać pędy nawet do 5 metrów, jeżeli mówimy o nasturcji pnącej czy płożącej, a krzaczasta nasturcja potrafi dorastać nawet do metra. Bardzo ciekawe jest to, że jej nasiona właśnie to są takie rozłupki. Tutaj możemy pokazać nasiona rozłupki. I przy zbiorze nasion, zwłaszcza te osoby, które nie mają doświadczenia w zbieraniu, mogą w zbieraniu nasion nasturcji, mogą się przekonać, jak ona jest sprytna. Dlatego, że teraz jeszcze te nasiona są niedojrzałe, są zielone i się nie rozpadają. Ale kiedy nasiona są gotowe do zbioru, to zobaczycie, że taką trójkę nasion zaledwie dotkniecie ręką, a ona się natychmiast rozdzieli na 3 nasiona i po prostu ucieknie Wam do gleby. Dlatego nasturcja raz posadzona w ogrodzie pokazuje się już w nim co roku. Nasturcja jest też rośliną, która jest ceniona w medycynie takiej ludowej i surowcem zielarskim są jej liście, nasiona, kwiaty, łodygi. Nasiona właśnie są też taką namiastką kaparów, chociaż może takich kaparów nie solonych, Dla nas to nie są kapary, to są po prostu marynowane nasiona nasturcji, bardzo smaczne i co roku je robimy przynajmniej do kilku słoiczków. Z ziela nasturcji możemy robić różne specyfiki mające działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze. Można na przykład stosować nasturcję miejscowo, czyli na przykład do płukania gardła. W tym celu na przykład możemy zalać liście, kwiaty nasturcji wrzątkiem i gdy to przestygnie, to po prostu płuczemy gardło. Nasturcja zalana wrzątkiem i odstawiona na 10-15 minut, pita, może nam pomóc w objawach grypy, przeziębienia czy zapalenia oskrzeli, ale pamiętajmy, że to są sposoby łagodzące objawy, a nie przyczyny, bo przyczyna tych wszystkich chorób jest zupełnie gdzie indziej. Nasturcja również jest też dobra w zapaleniu dróg moczowych, czyli w takiej sytuacji według nas, gdy ktoś ma problem z wyznaczeniem granicy swojego rewiru. Może też wspomagać w schorzeniach wątroby i woreczka żółciowego jako środek żółciopędny. Też jest znana jako środek przeciwko kamicy żółciowej. A sok z nasturcji, ocet z nasturcji może też pomagać przy świądzie, czyli kiedy ktoś odczuwa jakieś swędzenie. Nasturcja u nas jest traktowana głównie w Polsce, głównie jako roślina ozdobna. Niewiele osób je nasturcję, jej listki chociażby, czy kwiaty do sałatek. Niektórzy to robią, ale nie jest jeszcze ta grupa duża. Nasturcja w niektórych krajach, na przykład w Peru czy w Ekwadorze, jest rośliną pionierską, czyli po prostu rośnie dziko, czyli jest innymi słowy tak zwanym chwastem. My specjalnie nasturcję sadzimy. Dzisiaj właśnie będziemy zbierać nasturcję na ocet i warto jest pilnować prognoz pogody, bo kiedy przyjdą pierwsze przymrozki i temperatura spadnie, to po prostu nasturcja zmarznie. Wtedy też warto ją po prostu zostawić na grządce, ponieważ będzie podlegała procesowi kompostowania, wytwarza dużo masy zielonej i wzbogaci tylko glebę. Natomiast w momencie przyjścia tych pierwszych przymrozków to będzie nam przykro, że te wszystkie liście i piękne kwiaty nasturcji obumarły i już niestety nie będą zdobić naszego ogrodu. Dlatego w przeddzień zapowiadanego mrozu, warto po prostu wyciąć nasturcję i zrobić z niej ocet czy kilka dobrych słoików octu. Więc my teraz powycinamy te tarcze, piękne, zdrowe tarcze na ocet. Trochę liści, trochę kwiatów. Nasturcji u nas bardzo dużo rośnie w ogrodzie, w wielu miejscach, więc troszkę się spieszę z tym octem, żeby mieć też i dla Was ocet z nasturcji na wymianę nasion, przetworów i roślin doniczkowych. Muszę ten ocet nastawić troszeczkę wcześniej. Te kwiaty nasturcji też są piękne, mają tutaj takie, nie wiem jak to się nazywa, takie jakby miecze. Kolory nasturcji od takiego bladego, żółtego, zaledwie delikatnie kremowego, poprzez żółty, pomarańczowy, który tutaj króluje, ale też był tu gdzieś taki mocno, mocno czerwony, do octu, żeby miał ocet taki bardziej intensywny kolor, pozbieramy właśnie te pomarańczowe kwiaty. Zanim, kochani, zaczniemy robić ocet, to musimy pomoczyć troszeczkę nasturcję w wodzie z octem, żeby wyłapać robaczki, których tutaj jest bardzo dużo. Akurat są to szczypawice, a których nie było po prostu widać, ponieważ one są głęboko ukryte w kwiatach. I teraz one wszystkie wychodzą na powierzchnię i dzięki temu, proszę, możemy mieć ocet bez robaków. I kochani, robimy dalej ocet z nasturcji. Naprawdę warto jest na kilkanaście minut zatopić kwiaty nasturcji, zwłaszcza w wodzie z dodatkiem octu jabłkowego, bo wydawało się, że nic w tych kwiatach nie ma. A zobaczcie, ile mamy skorków, czyli tak zwanych szczypawic. Nawet się trafiły dwa ślimaczki i my te skorki zaraz wypuścimy, <clears throat> bo to są bardzo pożyteczne. Co to jest?
No, pożyteczne osobniki, pożyteczne stworzenia. Teraz kwiaty unoszą się na tej wodzie. Aha, można też oczywiście kwiaty nasturcji rozłożyć, czy liście nasturcji rozłożyć na słońcu, na jakimś papierze. Wtedy te owady, te wszystkie żyjątka też stamtąd wyjdą, z tych zakamarków w kwiatach, ale kwiaty nasturcji bardzo szybko więdną, więc myślę, że opcja moczenia w wodzie z dodatkiem octu jest o wiele, o wiele lepsza. No i teraz przekładamy kwiaty i liście. Kwiatów jest zdecydowanie więcej do słoja. Uwielbiam, kochani, te wielkie słoje. Mam właśnie takie z rączką, wielofunkcyjne, w których można też robić na przykład wino z takimi szelkami. <clears throat> Jeżeli nie macie takich słoi, to zajrzyjcie do opisu. Tam będzie podany link tak zwany afiliacyjny do sklepu, w którym można kupić takie słoje. Szczerze Wam je polecam. I w zasadzie postępujemy z nasturcją tak samo jak ze wszystkimi octami. Niektórzy na przykład do tego nastawu dodają kilka jabłek. Ja tego nie będę robić. Zależy mi na tym, żeby właśnie jak najwięcej było tu tylko nasturcji, czyli tu mamy powiedzmy 70% kwiatów, <clears throat> 30% to są liście i jakieś pojedyncze jeszcze widzę, że nasiona. Już ta woda jest tak ładnie zabarwiona. I zalewam to wodą z cukrem. Tak jak zawsze się to robi, czyli na litr wody 4 łyżki cukru. Ja tę wodę gotuję i ona po prostu stygnie i jak już przestygnie, to jest gotowa, żeby zalać nasturcję, czy co by to nie było. 4 litry na taki wielki słoik może być za mało, więc wleję tyle, ile jest, a potem ewentualnie dogotuję i gdy woda przestygnie, to dolejemy do pełna. Czyli suchych kwiatów nasturcji byłoby powiedzmy 3/4 słoja kwiatów i liści. Można zrobić tylko z kwiatów. No i teraz dopełniamy wodą z cukrem. Ja jeszcze będę musiała przynajmniej z 2 litry wody dogotować. Teraz jeszcze bardzo ważny element, który ja dodaję do wszystkich octów, czyli matka octowa.
Można, jeżeli ktoś nie ma matki octowej, można dodać po prostu troszeczkę własnego octu, żeby ten proces robienia się octu był bardziej dynamiczny. A jeżeli ktoś nie ma ani matki octowej, ani swojego własnego octu, no to po prostu wystarczy woda i cukier. Uważa się, że są octy, które są łatwiejsze do robienia i trudniejsze. I to jest prawda. Najłatwiejszym octem jest ocet jabłkowy. Najtrudniejszym dla mnie do tej pory octem był ocet z brzoskwini, który wymagał ode mnie bardzo dużo doglądania, a i tak spleśniał. Ale będę jeszcze robić z innych owoców, warzyw, czyli jeżeli ktoś robi swój pierwszy ocet, to niech zacznie od jabłek, bo to jest w zasadzie taki klasyk, który zawsze wychodzi. A jeżeli macie już jakieś doświadczenia z octami, no to wtedy można puścić wodze wyobraźni i robić właśnie chociażby z nasturcji, czy tak ja robiłam z kwiatów bzu lilaka. No, mnóstwo mam tych różnych octów. Więc co teraz? Trzeba jeszcze będzie dolać wody i niech ten ocet idzie do pozostałych octów, które już zostały jakiś czas temu nastawione. Pielęgnacja tego octu jest dokładnie taka sama jak wszystkich, czyli raz dziennie to mieszamy. Ten cały wsad z czasem podejdzie nam do góry i mieszamy codziennie tak długo, aż nasturcja opadnie na dno. Wtedy możemy odcedzić ten ocet i rozlać go albo do butelek, albo do takiego pojemnika, słoja, w którym zrobi nam się wspaniała matka octowa. To musi być przykryte. Ja przykrywam to ściereczką. Gazą nie przykrywamy, ponieważ gaza jest zbyt rzadka i mogłyby przedostać się tutaj jakieś muszki. A tak ocet robi się, ładnie wygląda. Ściereczka też niczego sobie, przynajmniej mi się podoba. I jeszcze tylko, kochani, jedno Wam chciałam pokazać. Nie wiem, czy to będzie widoczne. W tej butelce, może tutaj do światła pokażemy?
No, zobaczymy.
Bo tutaj jest ta matka octowa. To jest taki walec bardzo długi. Nie wiem, czy to będzie widoczne.
Nie, nie widać.
Nie widać.
Nie, nawet dwie są. <laughs> Nie wiem, jak to wyciągnąć.
No coś tam widać.
Coś tam widać, tak. Więc róbcie swoje octy i cieszcie się ich smakiem. To jest naprawdę bardzo proste.
I ocet będzie na wymianie.
Tak, dlatego teraz go nastawiam, bo jest początek września, połowa września, czyli jeszcze ponad miesiąc, więc mam nadzieję, że się zrobi.
I jeszcze chciałem zdementować jeden komentarz, że matki octowej nie wolno brać w ręce.
No. Mhm.
I to jest nieprawda, ponieważ nasza matka octowa jest fantastyczna i fantastycznie robią się octy.
Oczywiście, ale poza tym ja jeszcze zawsze, kiedy biorę matkę octową, to zawsze ją tam posprawdzam, podrę na mniejsze kawałki, także to nic nie szkodzi matce octowej. Kochani, Permakultura TV dołączyła do programu wspierania artystów i twórców. To jest program Postaw mi wirtualną kawę. Jeżeli podoba się Wam to, co robimy, nasze nagrania i wiedza, którą prezentujemy, postawcie nam wirtualną kawę. To będzie bardzo pomocne i dziękujemy za każdą wspólną kawę.